Kiedy pracuję nad muzyką do spektaklu, jest też yy, mam dużą otwartość i taką plastyczność. Yy, Są to jakby takie motywy otwarte, które można, które można rozwijać, które można zmieniać w dzień przed próbą generalną albo godzinę przed próbą generalną. Także najczęściej też to wygląda w taki sposób, że następują jeszcze zmiany w, przed samymi próbami generalnymi. To wszystko jest, jest w dosyć szalony sposób jeszcze montowane na ostatnią chwilę. Lubię też pracować na ostatnią chwilę i w, wiem, że w sytuacji takiego nagłego, nagłego stresu pojawiają się ciekawe, ciekawe pomysły, na które nie wpadł, na które nie wpadłbym wcześniej. I osoby, z którymi współpracowałem, też zauważyłem, że mają tendencję do takich zachowań.